Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Jest to pierwszy film świąteczny, w którym powiem Wam, jak będą wyglądać vlogmasy i czy będą jakiekolwiek inne filmy niż vlogi. Pierwsza sprawa, która Was na pewno nurtuje, to czy w ogóle będzie na moim kanale vlogmas i mogę odpowiedzieć, że tak. W moim kanale będzie vlogmas, pierwszy raz się go podejmuję. W tamtym roku, czy 2 lata temu miałam Gamemas na kanale klubowym, jeszcze starego klubu, ale w tym roku postanowiłam stworzyć właśnie vlogmas, czyli filmy z vlogów. Mam nadzieję, że jakoś będą one wyglądać. Kolejne pytanie, czyli jak będą wyglądać te vlogi. W związku z moim internetem, który no nie jest za ciekawy, nie wyrobię się z codziennymi filmami. Po prostu nie jestem w stanie i postanowiłam, że będą one tygodniówkami. Nie wiem, w których godzinach, bardziej to w wieczornych godzinach. Czy będzie otwieranie kalendarzy? Tak, będzie otwieranie kalendarzy. Pierwszy raz w tym roku mam 6 kalendarzy, zazwyczaj to moja największa ilość to była 3 kalendarze, a w tym roku 6, więc będzie co robić na vlogmasach. Kolejne pytanie, jakie kalendarze mam? I tak szczerze to nie wiem, czy mam wam teraz mówić, czy nie, czy powiedzieć dopiero pierwszego, jak będę nagrywać, jak będę zaczynać nagrywać vlogmasy. I myślę, że zostawię tutaj taką tajemnicę, ale może na Instagramie Wam pokażę, kto wie, pierwszego akurat. Bardzo możliwe. Obserwujcie. Tutaj macie mojego Instagrama i możecie po prostu patrzeć, czy pierwszego coś dodam, czy nie. I ostatnie pytanie, czy będą inne filmy niż vlogi, czyli vlogmasy? Tak, będą. Będę się starała, żeby były. W moim kalendarzu już sobie wszystko tak mniej więcej przygotowałam i bym chciała, żeby wyglądał ten plan cały, ale mój internet może być kiepski i robić mi na złość, więc może być ciężko. Ale mogę Wam mniej więcej powiedzieć, jak planuję, żeby wyglądał. Pierwszy grudzień to pojawi się ten film. Taki informacyjny, jak w ogóle będzie ten grudzień wyglądał i tak dalej. Czwartego może być aktualizacja z SSO. Już mają podobno być świąteczne rzeczy, więc to idealnie się wpasuje. Ale piątki będą aktualizacje, albo w soboty, to zależy właśnie jak internet. Albo w niedzielę. No, tutaj z aktualizacjami może być różnie, bo on nie jest na tip-top takie najważniejsze. W soboty będą inne filmy niż vlogi, ale nie zdradzę Wam jakie filmy. No pojawią się 4 filmy, takie inne niż vlogi.
W poniedziałki no to vlogmasy, a we wtorki 3 filmy, tutaj od 8, 15 i 22 będą się pojawiać filmy na kanale gamingowym i myślę, że ten grudzień może być ciężki dla tamtego kanału. Chyba że internet mi pomoże i <laughs> będzie ok, bo mam takie filmy świąteczne, tu mam zapisane tylko filmy świąteczne, więc 3 filmy świąteczne się pojawią na moim drugim kanale, czyli kanale gamingowym. Inne gry postaram się, żeby były, żeby ten kanał po prostu nie był zaniedbany, ale bardziej skupiam się w grudniu na tym kanale i po prostu chciałam, żeby wszystko się po prostu udało. Tak, i to już koniec tego filmiku. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapeczki w górę, będzie mi bardzo, bardzo miło. Możecie również zostawić subskrypcję razem z dzwoneczkiem, by dostawać powiadomienia. No i co? Czekajcie na vlogmasy. Pa!